Sprawozdanie finansowe. Proszę Państwa, mamy już marzec. W marcu trzeba sporządzić sprawozdanie finansowe do końca marca. Mamy taki obowiązek. My jako księgowi tego obowiązku bardzo, bardzo skrupulatnie pilnujemy. Natomiast jakie Państwo mają zadanie? Otóż po pierwsze, Państwo musicie to sprawozdanie zatwierdzić i podpisać. My do 31 marca musimy tylko je sporządzić, znaczy tylko, to bardzo dużo ciężkiej pracy, ale przygotowujemy się do tego od drugiej połowy roku zawsze, w związku z tym zwykle na początku roku tylko te sprawozdania składamy, sprawdzamy, czy wszystko jest dobrze i przedstawiamy Państwu do podpisu. I teraz pojawia się kilka aspektów, o których chciałbym, żeby Państwo wiedzieli. Po pierwsze, sprawozdanie finansowe powinno być sporządzone i przedłożone, zachowując oczywiście wszystkie obostrzenia, wskazówki, parametry z ustawy o rachunkowości, zarządowi do zatwierdzenia. Czy księgowy może odmówić podpisania tego sprawozdania? Oczywiście może. Dlaczego może odmówić? Dlatego, że jeżeli nie zgadza się z jego treścią, bo nie tyle się nie zgadza, co może na przykład prowadził tylko ostatnie 3 miesiące. Państwo nie daliście mu ani czasu, ani może pieniędzy na to, żeby on sprawdził poprzednie miesiące, czyli on to musi przyjąć z dobrodziejstwem inwentarza, bo nie ma czasu na to, żeby teraz to wszystko sprawdzać, to może odmówić sporządzenia sprawozdania finansowego. Może też odmówić wtedy, kiedy się z pewnymi rzeczami nie zgadza albo pewnych dokumentów nie mógł zdobyć, potwierdzić, nie wiem, ma niedokończoną inwentaryzację, kierownik jednostki nie podpisał inwentaryzacji, a to on jest odpowiedzialny za sporządzenie inwentaryzacji. I w wielu, wielu przypadkach księgowy może odmówić podpisania sprawozdania finansowego, czyli osoba, która je sporządziła, wcale niekoniecznie musi go podpisywać. Z wyjątkiem jednej rzeczy, musi wtedy napisać, dlaczego nie chce go podpisać. Czyli musi to wyjaśnić. Zwykle to tak jest, że takie niepodpisanie przez księgowego sprawozdania finansowego to jest czerwona płachta na byka, no bo wszyscy wtedy są zainteresowani, dlaczego ten księgowy nie podpisał tego sprawozdania i czy w tym miejscu, w którym brakuje jego podpisu, ten opis tej sytuacji, czy on jest aby prawdziwy, a jeżeli jest prawdziwy i tam naprawdę brakuje pewności co do tego, że sprawozdanie jest rzetelne, dobre i tak dalej, i tak dalej, to jest taka czerwona płachta na byka. Więc zwykle w tych takich błahych sytuacjach, w których księgowy rzeczywiście no nie ma takiej możliwości spokojnego podpisania się pod czymś, z czego na przykład sam w całości nie wykonywał. Na przykład przejął księgi w grudniu, tak?
No w tego typu sytuacjach w miejsce, gdzie jest miejsce na sporządzenie sprawozdania finansowego, kto je sporządził, podpisuje zwykle kierownik jednostki, bo to on razem z tym księgowym te sprawozdanie de facto sporządza i nie ma w tym nic zdrożnego. Ja wiem, że można powiedzieć, że ale to przecież nie ten kierownik jednostki tam je fizycznie tworzył, a dlaczego nie? Ja na przykład umiem sporządzić sprawozdanie finansowe i wiele razy mi się zdarzyło, że byłem podpisany w dwóch miejscach. Ale teraz już przechodzimy do zarządu. Mamy sprawozdanie finansowe, ono jest sporządzone do 31 marca i podpisane przez osobę, która je sporządziła. I wtedy mamy 6 miesięcy na zatwierdzenie, przepraszam, 3 miesiące na zatwierdzenie tego sprawozdania. Powinniśmy po prostu my jako zarząd przejrzeć, podjąć uchwałę, zatwierdzić je i podpisać. I teraz jak to wygląda? Kto powinien te sprawozdanie podpisać? Powinni podpisać wszyscy członkowie zarządu. Wszyscy. Jeżeli zarząd pięcioosobowy, każdy z nich. Tylko elektronicznie. Podpisem zaufanym lub podpisem kwalifikowanym. My uważamy, że wygodniej jest, jeśli wszyscy członkowie zarządu mają podpis elektroniczny, czyli ten podpis kwalifikowany, ale jeżeli chcecie Państwo podpisać podpisem zaufanym, też również możemy to zrobić. I teraz co się stanie, jak Państwo tego sprawozdania jako członkowie zarządu nie złożycie do KRS-u, czyli sąd nie dostanie tej informacji, że sprawozdanie jest sporządzone i podpisane, nie złożycie tego sprawozdania. Otóż sąd Was wezwie grzecznie do tego, żebyście Państwo podpisali to sprawozdanie i złożyli. Jeżeli tego nie zrobicie w określonym terminie, to sąd nałoży na Was grzywnę. A grzywna może być nakładana wielokrotną ilość razy, naprawdę. Może być do 15 tysięcy, o ile pamiętam, każda grzywna. Jeżeli za piątym razem, raz zapłacicie 10 tysięcy, drugi raz 10 tysięcy, trzeci raz 10 tysięcy, jeżeli za piątym razem złożycie to sprawozdanie, zanim upłynie termin wpłaty grzywny, to wtedy ta ostatnia grzywna zostanie umorzona. Co dalej? To nie wszystko. Otóż sąd, to się wydaje, być może dla niektórych z Państwa wyda się to co najmniej dziwne, ale sąd może Was ukarać karą pozbawienia wolności od miesiąca do lat 2 za niezłożenie tego sprawozdania finansowego.
Ja widziałem takie wyroki, że już ktoś przychodził do mnie, mówi, że sprawozdanie jest niezłożone. On nie wiedział, że jest członkiem zarządu, bo nie zrezygnował. Bo zrezygnował, ale nie ma tego kwitku, jak składał rezygnację, a spółka nie zarejestrowała tej rezygnacji, więc on formalnie jest tym członkiem zarządu, a złożył to parę lat temu i tu jest rzeczywiście duży, duży, duży kłopot, bo tam jest kara w zawieszeniu, w sensie jeżeli nie złoży, to dostanie wyrok więzienia. Więzienia. To jest druga rzecz. Można dostać grzywny, można pójść do więzienia. I trzecia rzecz, sąd może wykreślić spółkę. Sąd bez przeprowadzenia procesu likwidacji może wykreślić spółkę. Zwyczajnie gumką myszką. Nie ma. Był podmiot, nie ma podmiotu. Oczywiście tam musi być jakiś komisarz, który to później będzie się tym zajmował, sprawami tej wykreślonej spółki i tak dalej. Ale pamiętajcie Państwo, że musicie składać sprawozdania do KRS-u, bo jak nie będziecie składać, no to wtedy pierwszy, drugi albo trzeci temat. Grzywna, więzienie, likwidacja podmiotu. Wszystko to za Was powinni zrobić wasi opiekunowie, wasi prawnicy. Księgowi powinni to dać do tych prawników, bo już nigdy nie będziesz sam w biznesie. Powodzenia w biznesie. Hej.